Buddyjskie lekcje. Życie to zmiana.
Wszystko w naszym życiu jest nietrwałe. Radość, ból, sukces i porażka. Kiedy przyjmujemy to, co przychodzi, z pokorą, przestajemy walczyć z rzeczywistością. Nauka płynięcia z nurtem życia pozwala nam uwolnić się od cierpienia. Pamiętaj, że nawet najciemniejsza noc kończy się świtem.
Cierpienie pochodzi z przywiązania.
Kiedy zbyt mocno trzymamy się rzeczy, ludzi lub idei, sami tworzymy swoje cierpienie. Uwolnienie się od tego przywiązania otwiera drzwi do wolności. To nie znaczy, że mamy przestać kochać, ale kochać w sposób nieegoistyczny. Prawdziwe szczęście pochodzi z wewnętrznego spokoju, a nie z posiadania.
Umysł jest kluczem do szczęścia.
Twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Jeśli karmisz umysł spokojem i wdzięcznością, życie staje się piękniejsze. Medytacja to sposób na nauczenie umysłu sztuki obecności. Tylko w chwili obecnej możesz znaleźć prawdziwą radość.
Wdzięczność zmienia wszystko.
Wdzięczność to praktyka, która przypomina nam, jak wiele mamy, zamiast skupiać się na brakach. Codziennie znajdź choć jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczny. Wdzięczność otwiera serce i przyciąga więcej dobra. To najprostsza droga do wewnętrznego pokoju.
Złość to trucizna.
Złość niszczy przede wszystkim tego, kto ją odczuwa. Nauka przebaczania i odpuszczania jest jak wypicie lekarstwa dla duszy. Gdy odpuścisz gniew, robisz miejsce dla miłości i harmonii. Nie chodzi o to, by zapominać, ale o to, by przestać cierpieć.
Milczenie to złoto.
W ciszy znajdujemy odpowiedzi, których nie daje codzienny hałas. Milczenie pozwala usłyszeć nasze wewnętrzne pragnienia i zrozumieć emocje. Słuchając w ciszy, łączymy się z samym sobą. Czasem odpowiedź, której szukasz, przyjdzie, gdy przestaniesz pytać.
Wszystko zaczyna się od intencji.
Każda decyzja i działanie wynika z intencji, które nimi kierują. Dlatego bądź świadomy, co napędza twoje czyny, czy to miłość, czy strach? Dobre intencje tworzą dobre życie. Twoje myśli i czyny są nasionami, które kiełkują w przyszłości.
Nie jesteś swoimi myślami.
Umysł często generuje myśli pełne lęku, zmartwień czy krytyki, ale ty nie jesteś swoim umysłem. Medytacja pomaga dostrzec te różnice i odnaleźć spokój. Myśli są jak chmury na niebie, przychodzą i odchodzą.
Znajdź piękno w prostocie.
Prawdziwe szczęście nie kryje się w rzeczach materialnych, lecz w prostocie życia. Spacer w naturze, uśmiech bliskiej osoby czy smak herbaty może być źródłem głębokiej radości. Uważność pozwala dostrzec te małe cuda. Kiedy upraszczasz życie, zyskujesz więcej miejsca na szczęście.
Akceptuj to, czego nie możesz zmienić.
Nie wszystko w życiu da się kontrolować, ale możesz kontrolować swoje podejście. Akceptacja nie oznacza poddania się, lecz zgodę na rzeczywistość taką, jaka jest. To, co przyjmiesz z miłością, przestaje cię ranić. Pamiętaj, że siła tkwi w elastyczności.
Nie szukaj szczęścia na zewnątrz.
Szczęście nie pochodzi z posiadania, lecz z bycia. Im bardziej uzależniasz swoje zadowolenie od innych lub rzeczy, tym bardziej tracisz wolność. Prawdziwe szczęście to harmonia wewnętrzna. Klucz do niej zawsze nosisz w sobie.
Życie to podróż, nie cel.
Czasami jesteśmy tak skupieni na osiągnięciach, że zapominamy cieszyć się drogą. Każdy dzień to okazja, by uczyć się, rozwijać i doświadczać życia. Nie czekaj na kiedyś, by być szczęśliwym. Celebruj każdy krok. W tej chwili dzieje się twoje życie.
Twoje ciało to świątynia.
Dbaj o swoje ciało, bo to w nim mieszka twój duch. Zdrowie fizyczne, umysłowe i emocjonalne są ze sobą ściśle powiązane. Wybieraj jedzenie, ruch i odpoczynek z szacunkiem do siebie. Kiedy ciało jest w równowadze, umysł też znajduje spokój.
Uważność to sztuka bycia tu i teraz.
Żyjemy albo w przeszłości, rozpamiętując, albo w przyszłości, martwiąc się. Uważność przypomina nam, że jedynym prawdziwym momentem jest teraźniejszość. Oddychaj świadomie, czuj, smakuj i dostrzegaj, co cię otacza. To tu i teraz dzieje się twoje życie.
Każdy ma swoją drogę.
Nie porównuj się z innymi, bo każdy człowiek ma własny rytm i cel. To, co dobre dla kogoś innego, nie musi być dobre dla ciebie. Bądź wierny swojej ścieżce, nawet jeśli jest trudniejsza. Żyj zgodnie z tym, co mówi twoje serce.
Wszystko jest połączone.
Każda twoja myśl, słowo i czyn ma wpływ na świat. Jesteśmy częścią większej całości, a nasze działania wracają do nas w różnych formach. Świadomość tego pomaga nam żyć w harmonii z innymi. Twoja dobroć i miłość mogą zmieniać rzeczywistość.
Praktykuj cierpliwość.
Nic w życiu nie przychodzi od razu. Wszystko wymaga czasu, by dojrzeć. Drzewo, które sadzisz dziś, nie wyda owoców jutro. Cierpliwość uczy nas zaufania do procesu życia. To, co ma się wydarzyć, wydarzy się w odpowiednim momencie.
Przebaczenie to prezent dla ciebie.
Trzymanie urazy rani cię bardziej niż drugą osobę. Przebaczenie nie oznacza akceptacji czyjegoś błędu, ale uwolnienie siebie od ciężaru. Wybaczając, odzyskujesz spokój i energię. To akt miłości do samego siebie.
Świat jest lustrem.
To, co widzisz w innych, często odzwierciedla to, co masz w sobie. Jeśli dostrzegasz dobro, to dlatego, że nosisz je w sercu. Jeśli zauważasz wady, zapytaj siebie, czy nie widzisz ich również w sobie. Świadomość tego daje ci moc zmiany.
Nie bój się porażek.
Każda porażka jest lekcją, która uczy cię czegoś cennego. Niepowodzenia są nieodłączną częścią życia i rozwoju. Prawdziwa siła polega na podnoszeniu się i próbowaniu jeszcze raz. Pamiętaj, że to, co nazywasz porażką, może być początkiem czegoś pięknego.
Cisza jest twoim przyjacielem.
W ciszy odnajdujesz odpowiedzi, które giną w codziennym zgiełku. To tam, w spokoju umysłu, rodzą się najlepsze pomysły i rozwiązania. Nie bój się chwil samotności. To one budują twój wewnętrzny świat. W ciszy możesz usłyszeć siebie naprawdę.
Przekształcaj negatywne emocje w mądrość.
Gniew, smutek czy zazdrość to emocje, które niosą ważne lekcje. Zamiast je tłumić, zapytaj, czego próbują cię nauczyć. Każda trudna emocja jest jak nauczyciel, który pomaga ci zrozumieć siebie głębiej. Przyjmij je, a potem pozwól im odejść.
Nie szukaj odpowiedzi na zewnątrz.
Wszystkie odpowiedzi, których szukasz, są w tobie. Czasami wystarczy zatrzymać się, uspokoić i zaufać swojej intuicji. Świat może podsuwać różne sugestie, ale twoje serce wie najlepiej. Zaufaj sobie, bo nikt inny nie zna twojej prawdy.
Nie oceniaj zbyt szybko.
To, co na pierwszy rzut oka wygląda jak porażka, może być błogosławieństwem. Ludzie, których spotykasz, mają swoje historie, których nie znasz. Naucz się patrzeć z otwartością i empatią. Świat jest o wiele bardziej złożony, niż się wydaje.
Codziennie rób coś dobrego.
Nie musisz zmieniać świata naraz. Małe akty dobroci mają ogromne znaczenie. Uśmiech, pomocna dłoń czy dobre słowo mogą odmienić dzień kogoś innego. Takie gesty wypełniają twoje serce radością. Dobro powraca do ciebie w niespodziewanych momentach.
Nie bój się niepewności.
Życie jest pełne niewiadomych, ale to właśnie w nich kryje się magia. Każdy nowy dzień to przygoda, która może przynieść coś niesamowitego. Zamiast bać się tego, czego nie znasz, otwórz się na to z ciekawością. Niepewność to przestrzeń dla nieskończonych możliwości.
Odpoczynek to nie lenistwo.
Odpoczynek jest równie ważny jak działanie. Nie możesz dawać z siebie wszystkiego, jeśli nie dbasz o swoje zasoby energii. Pozwól sobie na chwilę przerwy bez poczucia winy. Wypoczęty umysł jest bardziej kreatywny i spokojny.
Wszystko ma swój czas.
Nie przyspieszysz kwitnienia kwiatu ani wschodu słońca. Każde wydarzenie ma swoje tempo. Ucz się cierpliwości, ufając, że wszystko dzieje się w odpowiednim momencie. Pośpiech często prowadzi do frustracji, a akceptacja do spokoju. Zaufaj procesowi życia.
Wszystko można zacząć od nowa.
Nie bój się zaczynać od zera, gdy życie zmusza cię do zmian. Każdy koniec jest jednocześnie początkiem nowej drogi. Upadek to część podróży, a każda próba zaczynania od nowa czyni cię silniejszym. Przeszłość to lekcja, ale przyszłość jest w twoich rękach.
Znajdź równowagę między dawaniem a braniem.
W relacjach ważne jest zarówno dawanie, jak i przyjmowanie. Jeśli tylko dajesz, możesz poczuć się wyczerpany, a jeśli tylko bierzesz, stracisz szacunek do siebie. Równowaga buduje zdrowe więzi i wzajemne zrozumienie. Dziel się sobą, ale pozwól też innym dbać o ciebie.
Każdy ból przynosi naukę.
Cierpienie, choć trudne, jest nauczycielem, który pomaga ci wzrastać. Zamiast je odrzucać, spróbuj zrozumieć, czego chce cię nauczyć. Każda rana może stać się miejscem, w którym rośnie twoja siła. Ból przemienia się w mądrość, gdy go akceptujesz.
Praktykuj współczucie.
Współczucie to klucz do otwarcia serca na innych. W każdym człowieku kryje się cierpienie, które nie zawsze widzimy. Twoja empatia ma moc uzdrawiania, zarówno ciebie, jak i drugiego człowieka. Drobny akt dobroci może zmienić czyjeś życie.
Nie bierz wszystkiego do siebie.
To, jak inni reagują na ciebie, często odzwierciedla ich własne lęki i problemy, a nie twoją wartość. Nie pozwól, by cudze opinie definiowały to, kim jesteś. Zachowaj wewnętrzną równowagę i bądź wierny swojej prawdzie. To, co myślisz o sobie, jest ważniejsze niż to, co myślą inni.
Twoje słowa mają moc.
To, co mówisz, kształtuje rzeczywistość, twoją i innych. Używaj słów, które budują, inspirują i leczą, zamiast niszczyć. Milczenie bywa lepsze niż pochopne słowa pełne gniewu. Mądrość zaczyna się tam, gdzie kończy się impulsywność.
Nie pozwól, by strach rządził twoim życiem.
Strach często jest iluzją, która blokuje cię przed odkryciem własnego potencjału. Odważ się spojrzeć mu w oczy i zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę prawdziwe? Kiedy przestajesz się bać, zaczynasz żyć w pełni. Odwaga to nie brak strachu, lecz działanie mimo niego.
Pamiętaj o ulotności życia.
Każdy dzień jest darem, który może nie powtórzyć się jutro. Świadomość przemijania nie powinna smucić, lecz inspirować do pełniejszego życia. Kochaj, przebaczaj i ciesz się chwilą, póki ją masz. Życie jest piękne, właśnie dlatego, że jest kruche.
Każdy jest twoim nauczycielem.
Ludzie, których spotykasz, wnoszą do twojego życia lekcje, czasem trudne, czasem piękne. Nawet ci, którzy sprawiają ci ból, uczą cię wytrwałości i przebaczenia. Zamiast się złościć, zapytaj, co możesz od nich zaczerpnąć. Wszyscy jesteśmy częścią wzajemnego rozwoju.
Nie wszystko musisz rozumieć.
Niektóre rzeczy w życiu pozostaną tajemnicą i to jest w porządku. Zaufaj, że wszechświat ma swój porządek, nawet jeśli go nie widzisz. Czasem najlepszym wyjściem jest zaakceptowanie niewiadomego. W niepewności kryje się piękno życia.
Żyj z otwartym sercem.
Pozwól miłości prowadzić twoje życie. Miłości do siebie, do innych i do świata. Otwarte serce jest odważne, nawet jeśli czasem może zostać zranione. Żyjąc w ten sposób doświadczasz życia pełniej i prawdziwiej. Miłość to największa siła, która przemienia wszystko. Jeśli podobał Ci się ten film i chciałbyś być na bieżąco z nowymi treściami, zasubskrybuj kanał. A teraz zapraszam Cię na cytaty Buddy.